Ciało ludzkie właściwie od zawsze było w kulturze czymś więcej niż tylko biologiczną maszyną. To siedlisko duszy, tożsamości, epicentrum tak sakrum, jak i profanum. Wokół niego budujemy filozofię, systemy wiary i najgłębsze lęki. Koncepcja transgresji, przekroczenia jego granic jest dwojaka. Z jednej strony fascynuje jako obietnica ewolucji i nieśmiertelności, napędzając marzenia transhumanizmu. Z drugiej budzi pierwotny, atawistyczny strach przed utratą integralności, tożsamości i człowieczeństwa, co stanowi fundament podgatunku grozy, znanego jako body horror. Niewiele dzieł w historii interaktywnej rozgrywki zbadało ten lęk tak dogłębnie i bezkompromisowo jak seria gier Dead Space, a szczególnie dwie jej pierwsze części. Produkcja Visceral Games, pozornie będąca jedynie krwawym horrorem science fiction, w rzeczywistości stanowi jedno z najpełniejszych i najbardziej przerażających studiów nad tym, co dzieje się, gdy dążenie do transcendencji prowadzi nie do zbawienia, a do biologicznej i duchowej anihilacji. Dead Space nie jest prostą opowieścią o potworach. To złożona, wielowarstwowa medytacja nad kruchością ludzkiej formy w obliczu wszechświata, który jest nie tylko obojętny, ale aktywnie wrogi. Analizując unikalną estetykę gry, jej wyróżniki na tle nurtu gore oraz dogłębne, krytyczne spojrzenie na mechanizmy wiary i zorganizowanej religii, można dostrzec coś znacznie głębszego niż tylko chęć szokowania odbiorcy. Dead Space używa groteskowej deformacji ciała jako narzędzia do zadawania fundamentalnych pytań o naturę człowieczeństwa, granice ewolucji i destrukcyjny potencjał dogmatycznej wiary. Gra przekształca ludzkie ciało w coś bluźnierczego, na czym dokonuje się ofiara z indywidualności na rzecz obcej, kosmicznej boskości, demaskując w ten sposób iluzoryczność religijnych obietnic i ukazując przerażającą prawdę. Mistycyzm ciała, doprowadzony do ekstremum, kończy się jego ostatecznym unicestwieniem. Groza w Dead Space jest nie tyle fabularna, jest przede wszystkim estetyczna, zakorzeniona w każdym pikselu i każdej fali dźwiękowej. Twórcy gry, czerpiąc z bogatej tradycji kina i sztuki, stworzyli spójny i przytłaczający język wizualny, którego jedynym celem jest podkreślenie kruchości, podatności i ostatecznej profanacji ludzkiego ciała. Źródła tych inspiracji są czytelne, ale sposób ich syntezy jest unikalny. Widać tu echa filmów Davida Cronenberga z jego obsesją na punkcie nowego ciała, gdzie biologiczna mutacja staje się formą perwersyjnej transcendencji. Widać wpływy biomechanicznej, obcej i pasożytniczej estetyki Gigera, ojca wizualnego stylu obcego, gdzie technologia i biologia zlewają się w koszmarny, wrogi amalgamat.
Czuje się również atmosferę filmu Ukryty Wymiar, czyli Event Horizon, gdzie statek kosmiczny sam staje się żyjącym, opętanym organizmem, piekielną przestrzenią pożerającą swoich mieszkańców. Dead Space bierze te elementy i tworzy z nich własną, przerażającą symfonię rozkładu. Centralnym elementem tej estetyki są nekromorfy. To designerskie arcydzieło grozy, którego siła nie leży w byciu obcymi, ale w byciu przerażająco znajomymi. To nie są potwory z innej planety. To my, nasi przyjaciele, koledzy, ukochani, przetworzeni, złamani i złożeni na nowo w parodię ludzkiej formy. Ich design celowo podkreśla pochodzenie. Widać fragmenty uniformów załogi, ludzkie twarze wykrzywione w niemym krzyku, kończyny poprzestawiane w nienaturalne konfiguracje. Ostre jak brzytwa kości przebijają skórę, stając się nowymi, śmiercionośnymi ramionami. Ciała są rozciągnięte, poskręcane, połączone z innymi zwłokami w groteskowe rzeźby cierpienia. Każdy nekromorf jest pomnikiem upadku człowieczeństwa, dowodem na to, że nasza biologia, nasza fizyczna powłoka może zostać zhakowana i przepisana na nowo, by służyć obcemu, niezrozumiałemu celowi. To profanacja w najczystszej postaci. Ciało, symbol indywidualności, zostaje zredukowane do surowca, budulca dla kosmicznej armii. Tę estetykę rozkładu potęguje otoczenie. Gigantyczny statek wydobywczy U S G Ishimura nie jest tylko sterylnym metalowym tłem dla akcji. Od samego początku czujemy, że to miejsce umiera. Migoczące światła, awaryjne komunikaty i wszechobecna cisza budują atmosferę grobowca. Jednak z czasem statek przechodzi własną potworną transformację. Ściany i podłogi pokrywa obca, pulsująca biomasa, przypominająca tkankę nowotworową. Z systemów wentylacyjnych zwisają macki i organiczne włókna, a korytarze, niegdyś świadectwo ludzkiego geniuszu inżynieryjnego, zaczynają przypominać wnętrzności kosmicznego lewiatana. Gracz nie porusza się po statku, on brodzi w niego gnijących trzewiach. To genialny zabieg, który sprawia, że groza somatyczna nie ogranicza się do wrogów, ale przenika całą przestrzeń, tworząc klaustrofobiczne wrażenie bycia uwięzionym wewnątrz umierającego, chorego ciała. Ostatnim elementem spajającym to doświadczenie jest mistrzowskie wykorzystanie interfejsu i dźwięku. Twórcy zrezygnowali z tradycyjnego H U D-a, który tworzy dystans między graczem a światem gry. Zamiast tego wszystkie kluczowe informacje zostały wplecione w samą rozgrywkę. Ten system nazwano Diegetic User Interface. Poziom zdrowia Isaaca Clarke'a, głównego bohatera, jest reprezentowany przez świetlny wskaźnik na kręgosłupie jego kombinezonu. Licznik amunicji wyświetlany jest jako hologram nad bronią. Rozmowy i dzienniki pokładowe odtwarzane są z komunikatora w jego hełmie.
I ten zabieg ma fundamentalne znaczenie. Zaciera granicę między graczem a awatarem. Kiedy Isaac jest ranny, widzimy to na jego ciele. Kiedy ledwo dyszy, słyszymy to w naszych słuchawkach. Dźwięk w Dead Space to osobny rozdział grozy. Nieustanne, ciężkie sapanie Izaaka, stłumione przez hełm, tworzy poczucie izolacji i wysiłku. Do tego dochodzi kakofonia potworności, gardłowe wrzaski, szepty, które zdają się dochodzić z wnętrza głowy bohatera. To wszystko sprawia, że gracz nie tylko jest obserwatorem horroru, on jest w jego centrum, uwięziony w ciele Izaaka, czując jego ból, strach i postępujące szaleństwo. Przemoc w grach wideo, często określana mianem gore, przeszła długą ewolucję. Od rozpikselowanej krwi w Mortal Kombat, która szokowała w latach dziewięćdziesiątych, przez radosną, przesadzoną rzeź w serii Doom, będącą formą power fantasy, aż po brutalny i do bólu realistyczny survival w The Last of Us, gdzie każdy akt przemocy ma swoją wagę. W tym szerokim spektrum Dead Space zajmuje miejsce wyjątkowe. Gra jest bez wątpienia ekstremalnie brutalna, ale jej podejście do przemocy jest metodyczne, przemyślane i służy czemuś więcej niż tylko szokowaniu. Odrzuca zarówno beztroską zabawę w destrukcję, jak i czysty realizm, tworząc zamiast tego system, w którym przemoc staje się narracyjnym i mechanicznym sercem rozgrywki. Kluczowym elementem, który wyróżnia Dead Space na tle całego gatunku, jest mechanika strategicznego rozczłonkowywania. W niemal każdej innej grze akcji odruchowym celem jest głowa przeciwnika. To uniwersalna zasada, wpajana graczom od lat. Dead Space wywraca tę zasadę do góry nogami. Strzał w głowę nekromorfa jest nie tylko nieskuteczny, ale często wręcz pogarsza sytuację, wprowadzając potwora w furię. Jedynym sposobem na powstrzymanie tych abominacji jest metodyczne odcinanie ich kończyn za pomocą narzędzi inżynieryjnych, takich jak piła plazmowa czy działko linowe. Ta prosta zmiana reguł ma fundamentalne konsekwencje. Walka przestaje być aktem instynktownej agresji, a staje się formą przerażającej, desperackiej chirurgii. Gracz musi zachowywać zimną krew, precyzyjnie celować w ruchome, powykręcane odnóża, dekonstruując potworne ciało kawałek po kawałku. To nie jest satysfakcjonujące fragowanie wrogów, to brudna, intymna i stresująca praca rzeźnika, walczącego o przetrwanie. Mechanika ta zmusza gracza do aktywnego uczestnictwa w profanacji formy, która kiedyś była ludzka, co nadaje przemocy zupełnie inny, znacznie bardziej niepokojący wymiar.
Co więcej, Dead Space konsekwentnie unika gloryfikacji przemocy. W przeciwieństwie do gier, w których protagonista jest niezwyciężonym herosem, Isaac Clarke to zwykły inżynier rzucony w sam środek koszmaru. Nie jest żołnierzem, a jego narzędzia nie są bronią w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Każde starcie to walka o życie, a nie pokaz siły. Przemoc jest tutaj odrażająca, no i traumatyczna. Odgłosy łamanych kości, chlupot krwi i agonalne krzyki potworów nie budzą ekscytacji, lecz wstręt i lęk. Twórcy celowo postawili na ciężar psychologiczny tych działań. Widok znajomej twarzy na ciele nekromorfa, konieczność zbezczeszczenia zwłok, by zdobyć amunicję, czy wszechobecne ślady masakry na statku, to wszystko sprawia, że przemoc w Dead Space ma swoją cenę. Nie jest ona źródłem mocy dla gracza, ale źródłem traumy dla bohatera. Postępujące szaleństwo Izaaka, jego dręczące halucynacje i ataki paniki są bezpośrednim skutkiem horroru, w którym musi uczestniczyć. Gra pokazuje, że obcowanie z tak ekstremalnym okrucieństwem i nieustanne przekraczanie granicy integralności ciała, zarówno wroga, jak i własnego, nie pozostaje bez wpływu na psychikę. Gore w Dead Space ma zatem konsekwencje nie tylko fizyczne, ale i psychologiczne, co czyni je znacznie bardziej dojrzałym i złożonym niż w większości produkcji tego nurtu. Najgłębsza warstwa tematyczna Dead Space nie dotyczy jednak potworów czy przemocy, ale idei, która do tego wszystkiego doprowadziła. Gra przedstawia jedną z najbardziej przemyślanych i niepokojących krytyk zorganizowanej religii w historii gier wideo, ucieleśnioną w postaci kościoła Unitologii. To właśnie tutaj mistycyzm ciała przechodzi od horroru fizycznego do horroru teologicznego, ukazując, jak ludzkie pragnienie transcendencji i lęk przed śmiercią mogą zostać zmanipulowane, by doprowadzić do apokalipsy. Doktryna unitologii na pierwszy rzut oka oferuje pocieszenie w zimnym, bezdusznym wszechświecie. Jej geneza wiąże się z odkryciem na Ziemi czarnego znaku, obcego artefaktu, który rzekomo zawiera klucz do zrozumienia pochodzenia i przeznaczenia ludzkości. Unitolodzy wierzą, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego, wspanialszego etapu egzystencji. Głoszą Ewangelię konwergencji, obietnicę, że pewnego dnia cała ludzkość zjednoczy się, porzucając swoje słabe, śmiertelne ciała, by stać się jedną, nieśmiertelną boską istotą. Hasło Altman be praised i obietnica uczynienia nas jednym brzmią jak typowe religijne frazesy, oferujące nadzieję i wspólnotę. Problem w tym, że ich obietnica jest dosłowna i potworna.
Dead Space w mistrzowski sposób demaskuje mechanizmy działania destrukcyjnych kultów i dogmatycznych religii, czerpiąc inspiracje z realnych ruchów. Struktura unitologii łącząca duchowość z gigantycznym kapitałem i politycznymi wpływami budzi skojarzenia ze scjentologią. Jej gnostycki rdzeń, przekonanie, że ciało jest więzieniem, a prawdziwe oświecenie wymaga porzucenia go i dostąpienia tajemnej wiedzy, odzwierciedla starożytne nurty filozoficzne. Przede wszystkim jednak unitologia jest studium ślepej wiary. Jej wyznawcy, od szarych członków załogi po wysoko postawionych kapitanów, ignorują naukowe dowody, odrzucając racjonalne argumenty i z fanatycznym oddaniem dążąc do katastrofy, wierząc, że masakra na Ishimurze jest świętym rytuałem, a nie koszmarem. Gra bezlitośnie pokazuje, jak religia może stać się narzędziem manipulacji, wykorzystując fundamentalne ludzkie lęki do realizacji obłędnego celu. Centralnym obiektem tego kultu jest znak, The Marker. To bluźniercza parodia świętych relikwii. Dla unitologów jest on niczym fragment krzyża, święta księga i boskie objawienie w jednym. Wierzą, że jego energia jest święta, a jego sygnał to głos Boga. W rzeczywistości jest to obca technologia, której celem jest replikacja. Emituje promieniowanie, które najpierw wywołuje u istot organicznych demencję i halucynacje, a po ich śmierci reanimuje komórki, inicjując proces transformacji w nekromorfy. Znak nie niesie zbawienia. On jest narzędziem kosmicznego pasożyta, który uprawia cywilizację, by następnie je zbierać. Obiecana boskość okazuje się biologiczną asymilacją, a nieśmiertelność wiecznym istnieniem jako bezmyślna część potwornego roju. W tym kontekście mistycyzm ciała w Dead Space osiąga swoją ostateczną, przerażającą konkluzję. Nekromorf nie jest już tylko potworem, staje się zbawionym w świecie teologii unitologii. Jest fizycznym, namacalnym dowodem na wypełnienie się obietnicy konwergencji, proces transformacji, rozrywanie ciała, łamanie kości, stapianie się z innymi zwłokami to perwersyjny rytuał wniebowstąpienia. Jednostka traci swoją tożsamość, wolną wolę i fizyczną integralność, by dosłownie stać się jednością z innymi. To najmroczniejsza możliwa interpretacja religijnej ekstazy, gdzie zjednoczenie z boskością oznacza anihilację ja i stanie się bezwolną marionetką w rękach fałszywego Boga. Horror w Dead Space polega na uświadomieniu sobie, że najgorsze potwory narodziły się nie z nienawiści, ale z miłości, z wypaczonej miłości do idei zbawienia, która przedkłada obietnicę życia wiecznego nad wartość życia doczesnego.
W centrum tego wszechświata grozy i bluźnierczej teologii stoi postać Izaaka Clarka, inżyniera, który staje się mimowolnym świadkiem i uczestnikiem upadku człowieczeństwa. Jego rola wykracza poza bycie typowym protagonistą gier wideo. Izaak jest cielesnym awatarem, przez którego gracz doświadcza całego spektrum somatycznego i psychologicznego horroru. To właśnie przez jego ciało i umysł wielkie abstrakcyjne tematy gry, utrata tożsamości, kruchość wiary, bunt materii, stają się namacalne i osobiste. Od samego początku gra podkreśla fizyczność i wrażliwość Izaaka. Nie jest on super żołnierzem, jest zwykłym człowiekiem w ciężkim kombinezonie roboczym. Jego ruchy są ociężałe, oddech jest głośny i często urywany. Kiedy biegnie, czujemy jego wysiłek. Kiedy zostaje ranny, jego ciałem wstrząsa ból, a my widzimy to na wskaźniku na jego plecach. Kombinezon, który ma go chronić, jest jednocześnie jego więzieniem, kruchą barierą między jego miękkim, podatnym na zranienie ciałem, a zewnętrznym światem ostrych pazurów i kwasu. Każdy atak nekromorfa to nie tylko utrata punktów życia, ale brutalna próba przebicia tej bariery i zbezczeszczenia ciała, które się pod nią kryje. Gracz odczuwa tę walkę na poziomie instynktownym. Każdy krok w ciemnym korytarzu, każdy dźwięk w oddali potęguje świadomość, że jesteśmy uwięzieni w ciele, które jest celem. Jednak prawdziwa groza zaczyna się, gdy granica między ciałem a umysłem zaczyna się zacierać. Wpływ znaku nie jest czysto fizyczny, jest to atak na samą percepcję i świadomość. Izaak, wystawiony na jego działanie, zaczyna doświadczać coraz gwałtowniejszych halucynacji, głównie w postaci swojej zmarłej dziewczyny Nicole. Te wizje nie są pasywnymi obrazami, są interaktywne, namacalne i często wrogie. Nicole oskarża go, kusi, a czasem próbuje go zabić. Psychologiczny horror zostaje dosłownie wpisany w fizyczny świat gry. Gracz, podobnie jak Izaak, traci zdolność odróżniania tego, co realne, od tego, co jest wytworem chorego umysłu. Trauma, poczucie winy i postępująca demencja manifestują się w świecie zewnętrznym, sprawiając, że umysł bohatera staje się równie niebezpiecznym i nieprzewidywalnym środowiskiem, co korytarze Ishimury. Ciało Izaaka staje się więzieniem nie tylko dla niego, ale także dla jego wspomnień, lęków i narastającego szaleństwa. Poprzez niego Dead Space pokazuje, że ostateczna inwazja na ciało to ta, która zaczyna się w głowie. Korupcja myśli, która nieuchronnie prowadzi do korupcji materii. Analizując Dead Space przez pryzmat estetyki, mechaniki i fabuły, dochodzę do wniosku, że jest to dzieło znacznie bardziej ambitne, niż sugerowałaby jego krwawa otoczka. Estetyka body horroru z jej detalicznym przedstawieniem profanacji ludzkiej formy w postaci nekromorfów i umierającego statku nie służy jedynie szokowaniu. Mechanika strategicznego rozczłonkowywania wynosi przemoc ponad bezmyślną rozrywkę, czyniąc z niej metodyczny i psychologicznie obciążający akt przetrwania. Wreszcie głęboko pesymistyczna krytyka religii, przedstawiona przez dogmaty unitologii, spaja te elementy w spójną, przemyślaną całość.
Gra w bezlitosny sposób demaskuje, jak ludzkie pragnienie transcendencji, ucieczki od biologicznych ograniczeń może zostać zmanipulowane i obrócone przeciwko niemu. Tym samym teza postawiona we wstępie znajduje swoje pełne potwierdzenie. Dead Space jest czymś więcej niż horrorem. To głęboko filozoficzna medytacja nad ludzkim lękiem przed nicością i niebezpieczeństwami, jakie niesie ze sobą ślepe zaufanie dogmatom obiecującym zbawienie kosztem człowieczeństwa. Gra wynosi gore do rangi narzędzia, używając zbezczeszczonego ciała jako płótna do badania naszych największych lęków przed utratą kontroli, utratą tożsamości i ostateczną biologiczną zdradą ze strony naszej własnej fizycznej powłoki. Trwałe dziedzictwo Dead Space w kulturze popularnej polega na jego odwadze i eksplorowaniu tych mrocznych tematów. Gra udowodniła, że interaktywna rozrywka może być medium dojrzałym, zdolnym do prowokowania i zadawania trudnych pytań o kondycję ludzką. Ostatecznie mistycyzm ciała w uniwersum Dead Space to tragiczna opowieść o upadku. To przestroga, pokazująca, że największym zagrożeniem dla ludzkości niekoniecznie są potwory z otchłań kosmosu, ale nasza własna, głęboko zakorzeniona potrzeba wiary w cokolwiek, co obieca nam ucieczkę od kruchości i śmiertelności naszego własnego ciała. To właśnie ta desperacka potrzeba otwiera drzwi prawdziwemu horrorowi, dobrowolnej rezygnacji z samego siebie na rzecz iluzji wiecznego życia, która <laughs> okazuje się wiecznym potępieniem. Wielkie dzięki za wysłuchanie tego materiału. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, suba. Pomoże to rozwijać się temu kanałowi. Jeśli natomiast podobał Ci się ten materiał na tyle, że chciałbyś lub chciałabyś wesprzeć mnie w tworzeniu kolejnych materiałów, to zostawiam link do Buy Coffee przypięty poniżej tego filmu. Do usłyszenia.